Siemano, ja jestem Kamil i witam was już w ostatnim odcinku z tego działu z matematyki. Kanał Wzorowa Matematyka oczywiście i dzisiaj zajmujemy się średnimi. Zajmiemy się omówieniem czterech rodzajów średnich. Średniej arytmetycznej, średniej geometrycznej, średniej ważonej oraz średniej harmonicznej. Wytłumaczę wam, co oznacza każda średnia, jak ją liczyć, podam właśnie wzory na te średnie i do czego się je wykorzystuje. Także co, jak odcinek wam się spodoba, to fajniutko by było, jakbyście zostawili tą łapeczkę w górę i subskrypcję tam na kanale. Do tego możecie wbić na Instagramkę, który się właśnie tutaj wyświetla, o w rogu elegancko, tu. O, <laughs> dokładnie. I co, my będziemy mogli powoli przechodzić właśnie do odcinka. Także tak, jest nasza kochana średnia arytmetyczna, o której w sumie za dużo mówił nie będę, dlatego że to jest średnia, z którą każdy ma do czynienia na co dzień i każdy potrafi ją liczyć. E, liczymy ją właśnie w ten sposób, jak tutaj przedstawiono. W skrócie to jest to dziwny dosyć sposób, dlatego że liczymy przez odwrotność jeden przez n e, i dodajemy właśnie wszystkie wyrazy tej średniej, aż do właśnie wyrazu n tego, czyli ostatniego. Ale najprościej mówiąc, liczy się to w ten sposób, że jest to wyraz pierwszy plus wyraz drugi plus trzeci plus czwarty plus kolejny, czyli n-ty, przez liczbę właśnie tych wyrazów, czyli przez n. N jest liczbą tych wyrazów. E, no, więc w taki sposób się to właśnie liczy. Nic więcej nie mam tutaj do powiedzenia o średniej arytmetycznej. Jest też średnia geometryczna. E, średnią geometryczną liczy się w ten sposób, że jest to pierwiastek n-tego stopnia. N oznacza ilość wyrazów i każdą wartość pod tym pierwiastkiem mnożymy od wartości pierwszej, czyli a jeden, do wartości n-tej, czyli tam a n. Warto też zauważyć zależność między średnią geometryczną i arytmetyczną. Średnia arytmetyczna jest zawsze większa lub równa od średniej geometrycznej, a równa jest tylko w przypadku, kiedy te średnie mają po prostu jeden i ten sam wyraz, czyli na przykład piątkę. No to średnia geometryczna i średnia arytmetyczna będą wtedy same sobie równe. Dokładnie. I do czego wykorzystujemy jeszcze taką średnią geometryczną? To średnia geometryczna ma najczęściej zastosowanie właśnie do opisywania jakichś zmian, do opisywania wzrostów, spadków, często jest wykorzystywana przy jakichś zadaniach właśnie z procentami, więc tam już doszukujmy się po prostu zastosowania właśnie dla takiej średniej. Istnieje też coś takiego jak średnia ważona. Myślę, że to też jest średnia, o której dużo słyszeliście. Na jej podstawie właśnie waży się i liczy się średnia na koniec roku, ocen i tak dalej, e, czy jest zdane, czy jest niezdane. I co? I raczej potraficie to liczyć. Chodzi w tym o to, że jest właśnie waga oceny. Posłużę się ocenami jako przykład. Waga oceny razy ocena plus kolejna waga oceny razy kolejna ocena plus kolejna waga ocena, e, oceny razy ocena. I w mianowniku dodaje się te wagi ocen poszczególne. E, także no tak to wygląda i tyle. Do wagi tej n tej i właśnie wzory wam się wyświetlają. No i jest jeszcze średnia harmoniczna, która myślę, że jeszcze mogliście o niej nie usłyszeć i pewnie przez długi czas też po tym odcinku o niej słyszeć nie będziecie, aż do chyba trzeciej klasy, tak mi się kojarzy. I w skrócie o co w niej chodzi? Jest ona wykorzystywana wtedy, gdy mamy podany jakiś wskaźnik, na przykład jakiś wskaźnik natężenia, nie wiem, prędkości pojazdu, czy, czy nie wiem, jakiegoś zagęszczenia ludności, czy jakiejś wydajności pracy przez ludzi, to wtedy wie, wiemy po prostu, że mamy do czynienia właśnie z średnią harmoniczną. Przedstawia się właśnie w ten sposób i wiemy też, że średnia geometryczna jest zawsze większa lub równa od średniej harmonicznej i równa jest tak samo tylko i wyłącznie w przypadku, kiedy powtarzają się te same liczby. Czyli warto znać jedną zależność. Średnia arytmetyczna jest największa, potem jest średnia geometryczna, a później jest średnia harmoniczna. I żeby fajnie Wam to opisać, no to można to zaznaczyć w ten sposób, że średnia arytmetyczna jest większa lub równa średniej geometrycznej, jest większa lub równa średniej harmonicznej oczywiście. No i te indeksy dolne właśnie A oznacza arytmetyczna, G, G geometryczna i H harmoniczna. W ten sposób będziemy to zapisywali. Także co, myślę, że powoli już będziemy mogli przechodzić w kierunku zadań chyba, no nie? Chyba tak. Ok, polecanko właśnie Wam się wyświetla. Zmieszano trzy gatunki cukierków, dwanaście kilogramów cukierków wiosennych w cenie dwadzieścia pięć złotych za kilogram, pięć kilogramów cukierków jesiennych w cenie piętnaście złotych za kilogram e, i trzy kilogramy cukierków zimowych w cenie czterdzieści złotych za kilogram. Jaka powinna być cena jednego kilograma tak otrzymanej mieszanki wybornej? Tak, wybornej. E, posłużymy się tutaj średnią ważoną, dlatego że mamy cenę za kilogram oraz mamy tą ilość kilogramów. Więc tak, zaczynając właśnie od tych cukierków wiosennych, to jest dwanaście kilogramów, czyli dwanaście, razy ich cena za kilogram, czyli dwadzieścia pięć. Ok, dodajemy tutaj. E, I jest pięć kilogramów cukierków jesiennych, czyli plus pięć, razy ich cena, czyli razy piętnaście oczywiście. I dodajemy jeszcze e, i trzy kilogramy cukierków zimowych, czyli trzy, mm, razy czterdzieści, dlatego że czterdzieści złotych za kilogram to jest ich cena. I teraz tak, teraz musimy dzielić. I co będzie mianownikiem? Mianownikiem będzie suma wag, czyli jest dwanaście plus pięć plus trzy, czyli jest to dwadzieścia. No i jest to tak, dwanaście razy dwadzieścia pięć to jest to trzysta, plus pięć razy piętnaście, czyli siedemdziesiąt pięć, plus trzy razy czterdzieści, czyli plus sto dwadzieścia, e, przez dwadzieścia. Przesunę sobie troszkę, albo nie, nie przesunę, tylko sobie zejdę na dół, czyli równa się, równa się. I jest to tak, trzysta plus sto dwadzieścia to jest czterysta dwadzieścia, plus siedemdziesiąt pięć to jest czterysta dziewięćdziesiąt pięć przez dwadzieścia. No to czekajcie chwilkę, czyli jest to dwadzieścia cztery przecinek siedemdziesiąt pięć złotego za oczywiście kilogram e, takiej mieszanki powinno wychodzić. Także to było pierwsze zadanko, całkiem proste, średnia, średnia ważona była tutaj wykorzystana i przechodzimy sobie już do kolejnego. Tutaj z kolei zrobimy sobie przykład C, a naszym zadaniem jest obliczyć średnią arytmetyczną i geometryczną poniższych liczb i porównać te średnie. A naszymi liczbami są liczby osiem, dwanaście, dwanaście i osiemnaście, czyli tak, średnia arytmetyczna, nic prostszego, średnia arytmetyczna równa się osiem plus dwanaście plus dwanaście plus osiemnaście przez właśnie ilość tych wszystkich liczb, czyli przez cztery. To się równa osiem plus dwanaście to dwadzieścia, a dwanaście plus osiemnaście to trzydzieści, czyli dwadzieścia plus trzydzieści to jest pięćdziesiąt, czyli to jest pięćdziesiąt czwartych oczywiście, tutaj też cztery, e, a pięćdziesiąt czwartych to jest dwanaście i jedna druga. Ok, to była średnia arytmetyczna i teraz liczymy średnią geometryczną, czyli średnia geometryczna. Przypominam Wam, jak się to liczy. Jest to pierwiastek n-tego stopnia, czyli pierwiastek, e, tego stopnia, jaka jest ilość wyrazów, czyli są tu cztery wyrazy, czyli czwarty stopień. I jest osiem razy dwanaście razy dwanaście razy osiemnaście. Dokładnie. E, piszemy równa się. Mamy pierwiastek czwartego stopnia. Ja sobie biorę kalkulator i liczę sobie, ile to właśnie jest. Ok, wyszło mi dwadzieścia tysięcy siedemset trzydzieści sześć. I tak, w jaki sposób można obliczyć na kalkulatorze pierwiastek czwartego stopnia? Pierwiastek czwartego stopnia liczymy w ten sposób, że skoro raz klikniemy pierwiastek, to jest to pierwiastek drugiego stopnia, czyli teraz jak mamy dwadzieścia tysięcy siedemset trzydzieści sześć, no nie, to wyjdzie nam sto czterdzieści cztery i wyjdzie nam dwanaście. Ok, czyli jest to pierwiastkiem czwartego stopnia, z tej liczby jest to dwanaście, czyli pierwiastek czwartego stopnia liczymy przez dwa razy kliknięcie na kalkulatorze przycisku pierwiastka drugiego stopnia, czyli normalnego pierwiastka. Jak są pierwiastki trzeciego i tych nieparzystych stopni, no to są tam większe problemy. Ok, kolejne nasze zdanko. W czterech kolejnych latach inflacja w Polsce była równa siedem przecinek trzy procent, dziesięć przecinek jeden procent, pięć i pół procent i jeden i dziewięć dziesiątych procent, czyli w czterech kolejnych. W pierwszym roku siedem i trzy, później dziesięć i jeden w drugim roku, w trzecim roku pięć i pół i w czwartym roku jeden i dziewięć. Jaka była średnia inflacja w tych czterech latach? Wynik podaj z dokładnością do drugiego miejsca po przecinku. Ok, skoro mamy tutaj do czynienia z procentami, ze średnią inflacją w tych latach, to znaczy, że był wzrost, był spadek i tak dalej, wykorzystamy oczywiście tutaj naszą średnią geometryczną. I tak, pierwszy rok, zapiszmy sobie to jako ta wartość początkowa. Wartością początkową inflacji jest po prostu jedynka, jest to sto procent, czyli jest to jeden, czyli x. I wzrosła na początku o siedem i trzy procent, tak? Znaczy wzrosła, była taka ustanowiona w tym roku, więc było to siedem i trzy procent, czyli plus siedem przecinek trzy procent. To z kolei oznacza, że to jest x, siedemdziesiąt siedem i trzy x oczywiście procenta, no nie? Plus i tak, teraz procent, czyli dzielimy to przez sto, ten nasz procent, czyli jest to zero przecinek zero zero siedem trzy x, dokładnie, nie pomyliłem się? Nie, nie pomyliłem się, super. Czyli całość jest równa x, e, przepraszam, całość jest równa jeden przecinek zero siedem trzy x. Ok, to jest właśnie wartość tej naszej inflacji w pierwszym roku. Policzmy sobie teraz wartość inflacji w drugim roku, czyli jest to po raz kolejny x plus pięć i pół procent, czyli jest to, e, pięć i pół procent z x oczywiście, jest to x plus dziesięć i jedna dziesiąta procent z x oczywiście, czyli już to będę po prostu od razu pisał, że jest to jeden przecinek jeden zero jeden x. Dokładnie, dlatego że już usunąłem te procenty, teraz trzeci rok. Trzeci rok mamy x plus pięć i tam było chyba pięć i pół procent, dokładnie. No tutaj z x wezmę, napiszę jeszcze raz, e, czyli to jest x plus zero przecinek zero pięć pięć x, czyli jest to x, e, przepraszam, zapominam cały czas o tym, czyli jest to jeden przecinek zero pięć pięć x, ok, x, tak? I teraz czwarty rok i w czwartym roku też już napiszę od razu, czyli x plus jeden i dziewięć procent z x, czyli będzie to równe jeden przecinek zero jeden dziewięć x. Dokładnie. Także są to trzy, cztery nasze kolejne lata, e, tej wartości naszej inflacji. I teraz musimy z tego policzyć tą średnią geometryczną. Średnia geometryczna. Średnia geometryczna, wiemy, że to jest pierwiastek czwartego stopnia, dlatego że są cztery lata. I jest tak, jeden przecinek zero siedem trzy x razy, e, jeden przecinek zero, znaczy nie zero, tylko jeden, jeden, zero, jeden x razy pierwiastek sobie od razu tutaj przedłużę, e, razy jeden przecinek zero pięć pięć x razy jeden przecinek zero jeden dziewięć x. Dokładnie, to się z kolei równa pod pierwiastkiem czwartego stopnia. Ja sobie to policzę na kalkulatorze te wszystkie liczby i zaraz do Was wracam. Czyli jest to pierwiastek czwartego stopnia z jeden przecinek dwadzieścia siedem x do potęgi czwartej, dlatego że tam mnożyliśmy te x, więc jest potęga czwarta. To z kolei równa się. Więc jak policzyć pierwiastek czwartego stopnia? Po raz kolejny na kalkulatorze właśnie robimy sobie pierwiastek, e, dwa razy klikamy, czyli jest to jeden przecinek zero sześć. Ok, także to jest nasz wynik i w poleceniu piszę, że musimy właśnie cały wynik podać z dwoma, e, miejscami po przecinku, także tutaj napiszmy sobie jeszcze troszkę więcej tych miejsc po przecinku. E, także wynik w zaokrągleniu będzie równy jeden przecinek zero sześć. Tam było jeden pięć siedem, no nie? jeden pięć siedem to znaczy, że jedynkę przepisujemy i zaokrąglimy sobie do, do czwartej liczby po przecinku, czyli będzie szóstka. Ok, i wypiszmy sobie dalej tego x, dlatego że x do czwartej pod pierwiastkiem z czwartego stopnia, no to jest x. Dokładnie. I teraz musimy policzyć ten średni przyrost procentowy, tak?
No dokładnie. Czyli żeby to zrobić, to znaczy, że musimy to jeden przecinek zero sześć jeden sześć x odejmujemy od tego x, dlatego że jest to wartość ta nowa po czterech latach, odjąć wartość początkowa przez wartość początkową razy sto procent. Kto nie pamięta, dlaczego właśnie w ten sposób się to liczy, to odsyłam do odcinka z procentami. Tam jest wszystko dokładnie wytłumaczone i teraz wiemy, że jest to zero przecinek sześć jeden sześć x przez x razy sto procent. X nam się tutaj skracają, czyli jest to zero przecinek sześć jeden sześć. Przepraszam, jeszcze jedno zero. O tym jednym zerze jeszcze zapomniałem. E, czyli jest to równe tam w przybliżeniu sześć przecinek szesnaście procent. Musiałem zostawić cztery miejsca po przecinku, dlatego że tutaj nam na sam koniec musiały wyjść zaokrąglenie do dwóch miejsc po przecinku. Także odpowiadając na pytanie, jaka była średnia inflacja w tych czterech latach, to średnia inflacja w tych czterech latach wynosiła sześć i szesnaście setnych procenta. Tak, właśnie tak. No i idziemy sobie już do kolejnego zadanka. Dobra, przed nami kolejne zadanie, w sumie troszkę nie po kolei, no ale trudno. W pewnym zakładzie pracuje jedenaście osób. Średnia wieku zatrudnionych wynosi trzydzieści dwa lata. Jeden z pracowników zachorował i poszedł na zwolnienie lekarskie. Średnia wieku pozostałych w pracy wynosi teraz trzydzieści jeden lat. Ok, czyli w jaki sposób robimy takie zadania? Wypisujemy sobie trzydzieści jeden lat, czyli wypisujemy sobie tą średnią wieku teraźniejszą. To się równa z kolei jedenaście, dlatego że jest jedenastu pracowników, razy średnia wieku, czyli trzydzieści dwa lata. Odejmujemy teraz od tego wszystkiego wyniku wiek naszego y, pana, który tam poszedł na zwolnienie i dzielimy to przez y, liczbę pracowników, która została, czyli tam jest jedenaście minus jeden, bo było jedenaście, później jest dziesięć, czyli od razu napiszmy sobie, że to jest dziesięć. Pomnóżmy sobie to razy dziesięć obustronnie, czyli jest trzysta dziesięć równa się jedenaście razy trzydzieści dwa to jest trzysta dwadzieścia plus trzydzieści dwa to jest trzysta pięćdziesiąt dwa minus x. Ok, czyli jest x równa się trzysta pięćdziesiąt dwa minus trzysta dziesięć, ok, czyli x równa się czterdzieści dwa lata. Dokładnie, czyli tyle miała ta nasza osoba, która poszła na zwolnienie. I jeszcze raz, jak zrobić to zadanie? trzydzieści jeden. trzydzieści jeden wzięło się stąd, że jest to średni wiek po tym, jak właśnie ta jedna osoba poszła na zwolnienie. A w liczniku jest jedenaście razy trzydzieści dwa, dlatego że średnia wieku dla jedenastu osób jest to trzydzieści dwa lata. Więc aby otrzymać całkowity wiek wszystkich pracowników, wszystkich jedenastu pracowników, no to wiemy, że to jest średnia razy ich ilość, razy ilość tych pracowników. I w ten sposób nam wyszło trzysta pięćdziesiąt dwa, czyli trzysta pięćdziesiąt dwa lata razem mają wszyscy pracownicy, e, włącznie z tym, który jest na zwolnieniu, włącznie. Później odejmujemy wiek tego, który jest właśnie na zwolnieniu, czyli odejmujemy tego x, którego liczymy.
I dzielimy przez dziesięć. Dzielimy przez dziesięć dlatego, że dziesięć to jest liczba pracowników, która w tym zakładzie została, bo ten jeden poszedł na zwolnienie. No i w ten sposób nam właśnie wszystko wychodzi tak, jak ja to obliczyłem. No, także to było to zadanko. Też się warto tego nauczyć, bo jest dużo właśnie takich zadanek, że nie wiem, no średnia osób w szkole, w klasie, na wycieczce, albo nie wiem, do klasy tego dnia przyszło tyle osób, jakaś tam średnia ilość w tym tygodniu wynosiła coś tam. Także takie zadania, no warto, warto wiedzieć, jak się robi i przede wszystkim e, takie zadania wydaje mi się, że trzeba sobie umieć wyobrażać, bo one są tak ciężkie, żeby wykuć się schematu, bo tutaj wiadomo, tutaj na przykład schemat był taki, ale nie w każdym zadaniu tego typu jest identyczny schemat, także trzeba, trzeba myśleć po prostu przy takich zadaniach, a my już sobie już idziemy do, do kolejnego. Dobra, przed nami są już dwa ostatnie zadanka. Ja zapomniałem odpalić nagrywania i zrobiłem całe zdanie, także brawo ja. No cóż, to są zadania, które są ciężkie. Musicie wytężyć swój łeb. Naprawdę. Eee, mogą wam się kojarzyć z fizyką, no ale są z matematyki. Tak samo troszkę ze średnich, są bardziej otwarte, także od razu sobie możemy do niego przechodzić. Chodzi w nim o to, że tak, z miejscowości A do B jednocześnie wyjechały dwie ciężarówki. Pierwsza połowę czasu przeznaczonego na przebycie drogi jechała z prędkością pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, a drugą połowę czasu z prędkością czterdzieści kilometrów na godzinę. Natomiast druga ciężarówka połowę drogi jechała z prędkością czterdzieści kilometrów na godzinę, a pozostałą część, czyli drugą połowę drogi, z prędkością pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Która z ciężarówek była pierwsza w miejscowości B? Odpowiedź uzasadnij. Ok, zadanie dosyć takie skomplikowane chyba. Eee, I tak, w jaki sposób możemy wiedzieć, która z ciężarówek była pierwsza w miejscowości B? Myślę, że możemy dowiedzieć się tego, porównując czasy obu ciężarówek. Czyli long story short, ta ciężarówka, która miała krótszy czas przejazdu, to znaczy, że była w tej miejscowości szybciej. Wiecie, jedziecie, nie wiem, z Krakowa do Warszawy i samochód jeden przejedzie to w trzy godziny, a drugi w dwie i pół godziny. To znaczy, że e, ten, który jechał w dwie i pół godziny, miał większą średnią prędkość, czyli po prostu był tam szybciej. Więc zajmiemy się porównaniem tutaj czasów. Oczywiście. I rozpiszmy sobie to. Dałem na to, że powiedzmy jeden to będzie dla pierwszej ciężarówki, a dwójka będzie dla drugiej ciężarówki. Będziemy oczywiście tutaj korzystać z wzorów na prędkość, czyli V równa się S przez T. Z przekształcania wzorów wiemy, że S równa się V razy T oraz wiemy, że T równa się S przez V. Ok, a teraz już sobie wypiszmy te dane, które mamy. Czas pierwszy jest równy połowie czasu całkowitego dla pierwszej ciężarówki i w tym czasie pierwszym ciężarówka poruszała się z prędkością pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Czas drugi jest równy tak samo drugiej połowie e, czasu całkowitego, czyli jedna druga T C. Sorry, tutaj nie napisałem jedna druga. Jedna druga oczywiście, e, czasu całkowitego. I w tym czasie jednej drugiej czasu całkowitego e, ciężarówka poruszała się z prędkością V dwa równą czterdzieści kilometrów na godzinę oczywiście. E, I teraz właśnie dla drugiej ciężarówki zależności. To widzimy, że tutaj już nie ma nic mowy o czasie, tylko jest mowa o drodze. Skoro jest mowa o drodze, czyli mamy jakby droga jeden, czyli S jeden równa się jedna druga e, S C, czyli drogi całkowitej. I na tym odcinku S jeden, czyli na tej połowie drogi całkowitej, ciężarówka poruszała się z prędkością równą czterdzieści kilometrów na godzinę. Dokładnie. Wiemy, że też jest S dwa, czyli ta druga pozostała połowa drogi i to jest równe, no właśnie połowie drogi, tak jak wcześniej powiedziałem. Połowie, sorry, napisałem połowie czasu, połowie drogi oczywiście, co ja gadam, co ja piszę w zasadzie. I na tej połowie drogi e, ciężarówka poruszała się z prędkością V dwa równą pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Musimy zbadać jakoś zależność między czasem pierwszej ciężarówki, a między czasem drugiej ciężarówki. Także ten czas jakoś trzeba te zależności policzyć. Także tak, najpierw e, widzimy w pierwszym, w przypadku pierwszej ciężarówki, że mamy podany zarówno czas, jak i mamy podane prędkości. Więc korzystając z tego wzoru, który jest tutaj u góry wypisany, obliczmy sobie tą drogę, która wyszła. E, czyli tak, droga równa się, droga całkowita w zasadzie, czyli S C, e, S C, nie S S, no, S C, dokładnie. E, czyli droga całkowita jest równa e, T jeden razy V jeden, czyli czas pierwszy razy prędkość na czasie pierwszym, dodać czas drugi razy prędkość podczas tego czasu drugiego oczywiście, no nie? Zgadzamy się z tym? Zgadzamy się z tym. To się z kolei równa jedna druga czasu całkowitego razy pięćdziesiąt, dlatego że jechało pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, dodać jedna druga czasu całkowitego razy czterdzieści, dlatego że jechało to czterdzieści kilometrów na godzinę. Ok, tutaj z kolei mamy dwadzieścia pięć T C plus dwadzieścia T C równa się czterdzieści pięć T C. Oznacza to, że droga całkowita, czyli S C równa się czterdzieści pięć T C, czyli z kolei wiemy, że T C, czyli czas, równa się jeden przez czterdzieści pięć razy S C. Także czas całkowity w odniesieniu do drogi całkowitej dla pierwszej ciężarówki mamy policzony. W sumie to jest T C jeden, dlatego że jest to czas całkowity dla ciężarówki jeden, a droga jest taka sama zarówno dla tej ciężarówki, jak i dla, i, i dla drugiej ciężarówki, no bo jadą obie z punktu A do punktu B. Tak. A teraz w tym drugim właśnie tutaj naszym, w sensie w przypadku drugiej ciężarówki, zajmiemy się policzeniem czasu całkowitego. Ok, czyli korzystamy z wzoru T równa się S przez V, no nie? Czyli droga pierwsza przez V pierwsze plus droga druga przez V drugie. Ok, tutaj wiemy z kolei, że równa się to jednej drugiej drogi całkowitej przez V pierwsze jest równe czterdzieści plus jedna druga drogi całkowitej przez pięćdziesiąt, dlatego że tyle się równa V dwa. Ok, teraz te jedne drugie wartałoby znieść do mianownika. Także jedna druga razy czterdzieści to jest jedna osiemdziesiąta, czyli jest to S C przez osiemdziesiąt plus S C przez i tak jedna druga razy pięćdziesiąt to jest sto. Dobra, teraz musimy znaleźć tutaj nasz wspólny mianownik. Wspólny mianownik osiemdziesięciu i stu. To tak, wiemy, że czterysta się dzieli zarówno przez osiemdziesiąt, jak i czterysta się dzieli przez sto. Także skoro w mianowniku ma być tutaj czterysta, to osiemdziesiąt razy ile to jest czterysta? osiemdziesiąt razy pięć, więc do licznika wpisujemy piątkę, pięć S C, a tutaj czterysta to jest czterysta przez sto to jest cztery, czyli do licznika wpisujemy czwórkę, cztery S C oczywiście przez czterysta, czyli jest to dziewięć czterysetnych S C. A dziewięć czterysetnych S C, to dajcie mi już kalkulator, ja sobie to policzę. dziewięć przez czterysta to się równa tyle, zero przecinek zero dwa dwa pięć. Ok, czyli to się równa zero przecinek zero dwa dwa pięć S C, czyli czas całkowity drugi T C dwa równa się zero przecinek zero dwa dwa pięć S C. Ok, to jest czas przejazdu tej naszej ciężarówki drugiej, a widzimy tutaj jest podany ten czas przejazdu naszej ciężarówki pierwszej, tylko tutaj jest podany w przypadku ułamka zwykłego, a tutaj ułamka dziesiętnego. Więc ten, ten ułamek zwykły zamienimy sobie na kalkulatorze na ułamek dziesiętny, czyli jeden podzielić przez czterdzieści pięć to się równa zero przecinek dwa w okresie. To znaczy, że skoro jest zero przecinek dwa w okresie, to znaczy, że czas całkowity pierwszy równa się zero, no i wypiszmy zero przecinek zero i dwa w okresie, to wypiszmy sobie tyle dwójek, żeby po prostu zgadzały nam się z tymi dwójkami tutaj, no nie? Po przecinku, czyli dwa, dwa, dwa. Czyli są cztery miejsca po przecinku, tutaj też są cztery miejsca po przecinku i oczywiście drogi całkowitej. Także widzimy, że mniejsza liczba jest tutaj, dlatego że to jest zero przecinek zero dwa dwa dwa, a tu jest zero przecinek zero dwa dwa pięć, dwa dwa pięć. E, to znaczy, że czas całkowity pierwszy jest mniejszy niż czas całkowity drugi. Ok, zapiszmy sobie to, czyli T C jeden jest mniejszy niż T C dwa, dlatego ciężarówka pierwsza przejechała tą drogę szybciej niż ciężarówka druga.
Mam nadzieję, że to zrozumieliście. <laughs> Zadanie dosyć ciekawe, na pewno odbiegające od schematów, bardziej może nawet na fizykę, ale fajne, na pewno fajne. E, więc co, lecimy sobie już do ostatniego zadanka w dzisiejszym odcinku. Naszym ostatnim zadaniem jest dowód. Wykaż, że jeśli a większe od zera i b większe od zera, to dwa przez jeden przez a plus jeden przez b jest mniejsze lub równe A B. Ok. Czyli tak, założenia. Założenia. A większe od zera, b większe od zera i teza, czyli tak, dwa przez jeden przez a plus jeden przez b jest mniejsze lub równe A B. Ok. Widzimy, że pierwsze to jest średnia harmoniczna, drugie to jest średnia geometryczna i tutaj sobie dajmy jeszcze pierwiastek oczywiście. Wiemy, że średnia geometryczna jest zawsze większa od średniej harmonicznej. Co należy teraz z tym zrobić? W jaki sposób mamy udowodnić, że jest to prawdą? Ja udowodniłbym to w ten sposób, że postaramy się przekształcić w taki sposób to całe nasze wyrażenie z tezy, żeby tak samo wyszło nam coś, co jest prawdą. Czyli na przykład jak wyjdzie nam jakiś, nie wiem, wzór skróconego mnożenia, który będzie, nie wiem, podniesiony do kwadratu większy od zera, to, to jest zawsze prawdą. I jak po prostu wyjdzie nam takie wyrażenie, które jest zawsze prawdą, jest prawdziwym wyrażeniem, to znaczy, że ta teza będzie udowodniona i obroniona. Po prostu należy tą tezę w jakiś sposób przerobić, żeby wychodziła nam prawdziwa. Bo to zadanie jest dosyć dziwne i skomplikowane i tak na to wpadłem i w ogóle chyba to jest jedna z najlepszych opcji, żeby to, to udowodnić, tak mi się wydaje. Ok, czyli tak, dwa przez jeden przez a plus jeden przez b jest mniejsze lub równe pierwiastkowi z A B. Ok, co tutaj robimy? Eee, mnożymy sobie, żeby wam nie zasłonić niczego, razy jeden przez a plus jeden przez b, czyli pozbywamy się tego naszego mianownika, no nie? E, to znaczy, że dwa jest mniejsze lub równe od pierwiastek A B razy jeden przez a plus jeden przez b. Teraz to całe wyrażenie będziemy się starali znaleźć mianownik tego jeden przez a plus jeden przez b, czyli pierwiastek A B. Tutaj właśnie znajdujemy ten wspólny mianownik, czyli jest to a plus b przez a razy b. Właśnie szukanie wspólnego mianownika tak samo było w jednym z poprzednich odcinków, więc polecam sobie wrócić. Teraz skoro jest ten pierwiastek, to fajnie by się było tego pierwiastka pozbyć. No, no prawda, czyli podnieśmy sobie całość do kwadratu. Tutaj będzie cztery mniejsze lub równe A B. Teraz razy a plus b do kwadratu przez a razy b, dokładnie. Tutaj wiemy, że A B do kwadratu, oczywiście całe to wyrażenie do kwadratu. Teraz mamy tutaj A B, które jest w liczniku i A B w mianowniku do kwadratu. Także tą dwójkę z kwadratu skróćmy sobie z całym tym, czyli cztery jest mniejsze lub równe od a plus b do Kwadratu przez mm, A B oczywiście. E, teraz co należy zrobić? Należy teraz pomnożyć to obustronnie razy A B, czyli cztery a b jest mniejsze lub równe a plus b do kwadratu. Teraz przenieśmy sobie to, czyli powiedzmy, że a, w sensie wymnóżmy sobie ten kwadrat, który mamy, czyli a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat minus cztery a b jest większy lub równy od zera, dlatego że to po prostu zamieniłem stroną. Teraz mamy, że a kwadrat minus dwa a b, bo są wyrażenia podobne, dwa a b plus b kwadrat jest większy lub równy od zera. Z kolei teraz mamy, że a minus b do kwadratu jest większy lub równy zero, dlatego że występuje tutaj wzór skróconego mnożenia i to jest zawsze prawdziwe. A skoro to jest zawsze prawdziwe, to nasza teza została udowodniona, więc no w taki sposób to należało zrobić. Chyba to jest jedyna możliwość, bo reszty możliwości tutaj nie dopatrzyłem. No, także jeśli chodzi o średnie, to to by było na tyle. Tym odcinkiem ze średnich zakończyliśmy właśnie cały, cały ten dział drugi. I co, ja wam dziękuję za oglądanie, przypominam oczywiście o zostawieniu łapy w górę, subskrypcji na kanale i wbijajcie też na mojego Instagramka, zapraszam gorąco i widzimy się już przy kolejnym dziale, przy funkcjach. Funkcje będą naprawdę proste, więc nie ma się czym bać, nie ma się czego obawiać, a ja już lecę i zabieram się za nagrywanie kolejnych odcinków właśnie z funkcji, także co, e, widzimy się w funkcjach i siemano.